Jednego jesiennego popołudnia dostałem wiadomość, że kolejne małżeństwo naszych znajomych się rozpadło. W ciągu tygodnia takich wiadomości otrzymaliśmy 5.
Mhm.
Że 5 małżeństw naszych znajomych się rozpadło. Tu nie mówimy o księżach, o rodzinach kapłańskich, po prostu naszych znajomych. Ania pracowała wtedy w ogródku, ja kosiłem jakąś tam trawę czy coś tam. Tak podszedłem do niej i zadałem pytanie, dlaczego jesteśmy razem? No, zobacz, mówię, kolejna para, która się rozeszła. Przecież my również moglibyśmy znaleźć z 1000 powodów, dla których moglibyśmy przestać być małżeństwem. Dlaczego jesteśmy razem?
Chodzi o tą umiejętność radzenia sobie w konfliktach i kryzysach małżeńskich, bo to nie jest tak, że rodzinę kapłańską, małżeństwo kapłańskie omijają. Kwestia tego, jak my sobie z tym radzimy. No i my sobie z tym znaleźliśmy dla siebie sposób i też dzielimy się z tym o tym w kursach przedmałżeńskich, które
Znaleźliśmy sposób.
Robicie takie?
Tak.